To matka ukoi
Gromadząc się na Eucharystii, w tej wspólnocie, którą tworzymy, chcemy modlić się za naszą drogą Ojczyznę.
Jakież to prześladowania zniosłem, a ze wszystkich wyrwał mnie Pan. I wszystkich, którzy chcą żyć zbożnie w Chrystusie Jezusie, spotkają prześladowania.
Jezus przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie.
Musisz się zdobyć na trud jeszcze jeden, by poprzez wędrówkę w upale i znoju zobaczyć twarz Matki promienną i jasną i tam się z nią spotkać i zaznać spokoju.
Oto słowo Pańskie. Postawa ubogiej wdowy
To matka
to jest ta postawa, którą każdy z nas, drodzy bracia, powinien się w swoim życiu charakteryzować.
może twe serce
To jest postawa całkowitego zawierzenia, postawa całkowitego zaufania Panu Bogu.
tuli
Módlmy się za kapłanów, by odważnie i sumiennie głosili Słowo Boże. Ciebie prosimy.
Pozdrawiam Ciebie, Pani, nadziejo moich próśb. Pozdrawiam Cię, Królowo, w swe dłonie weź nasz los i wspieraj, byśmy zawsze nieśli miłości ton. Ave Maria, woła
Rozważać będziemy tajemnice bolesne Różańca Świętego.
Ty oddałeś swoje życie, by nikt nie został zniszczony, jeśli tylko wybierze Twoją drogę. Panie.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zachowaj i pomnażaj w nas wiarę w Twoje niepokalane poczęcie.
Ociemniałym podaj rękę, niewytrwałym skracaj mękę, swe królestwo weź porękę, Maryjo.